Wyobraź sobie, że chcesz sobie stworzyć nowy świat. Planowałeś kilka dni, co będziesz robić na tym świecie. Zaplanowałeś sobie zdobycie dobrych itemów, budowanie kozackich domków i najważniejsze, dobrą rozgrywkę. Ale po dołączeniu na świat okazuje się, że wszystkie twoje plany legną w gruzach. Przedstawiam wam modyfikację The Silence. Nie wolno ci hałasować, oni cię usłyszą.
Nie wolno ci hałasować, oni cię usłyszą.
Musisz przetrwać w ciszy, to najlepsza opcja.
Musisz przetrwać w ciszy, to najlepsza opcja.
Ogólnie ja normalnie będę gadać, nie będę szeptać czy coś, bo wiadomo, że tutaj się coś działo. Ogólnie modyfikacja ma dostęp do voice chata i, i tym jestem głośniej, to tym więcej się, rzeczy się będzie działo jakby.
Well, the truth is that there's not much to explain. If you don't want problems, hunker down when everything gets dark, and I don't mean at night. This is literal. And if you ignore it, be prepared for unforeseen consequences, and you may not notice it at first.
Trochę ściszyłem.
Also, be careful with water. Nothing bad will happen, but be careful. Good luck.
Słaby biom ogólnie. Tyle mogę powiedzieć. Zrobiłem kilof, ogarnąłem kamień i stworzyłem lepsze narzędzia. Ogarnąłem również więcej drewna. Jest węgiel. O, żelazko. To na tarczę będzie. O ile coś da w ogóle. O. Ej, w ogóle pochodnie się świecą, jak trzymam w drugiej ręce. I jeszcze mam zooma. No. Dodałem w końcu to. Ja zawsze zapominam. Ej, tu jedzenia nie ma, kurczę. Jezu, zombie. To ja sobie pójdę stąd, bo nie ufam zombiakom. Po prostu działa to tak, że w skrócie jak jestem głośno, to mod to wykrywa i wtedy się będzie dziać. Czemu tu wszędzie jest ten biom dres połowa dnia? Ej, jest tutaj jedzenie. Tam coś było mówione, że w nocy trzeba być cicho. Ale ja będę normalnie tutaj gadać i tak dalej. W łódce jedzenie nie spada, ja to pamiętam. Albo wolniej spada. Nie, chyba w ogóle nie spada w łódce. Więcej owiec jest. Jeszcze tutaj troszkę tego. Dobra, drewno mam git. Prawie tak. Ukryłem ikonkę sobie, że nie było widać jak mówię, bo wtedy lepiej będzie odcinek wyglądać. O, jak się tej sadzonki wystraszyłem. <laughs> Ja myślę, że to coś biegnie. Ja nie mogę, ty, tak nie może być. <laughs> Ja myślałem, że to coś biegnie, to sadzonka.
Ja nie mogę. Ej, w sumie łóżko mogę zrobić. To spawna będę mieć. Ciekawe, czy tu się da ustawić spawna. Jeszcze te owce bym tutaj zabił. Ile owieczek ty? A już się robi noc. O nie. O! Nie, tepnęło mnie gdzieś. Co to jest? Ojo. Mogę nie iść, jak słychać łóżka. To jest. Wróciłem. Mogę spawna ustawić. Czy wszystko jest ok dookoła? Owce jakby stoją w miejscu. Tylko się rozglądają. Ty, dziwne to jest. Ej, one się nie ruszają normalnie. Ej, bez kitu. Normalnie jedzą trawę. Lecz wiem, że na łóżko nie klikać na pewno. Ale spawn ustawiony, więc git. E. Creeper? Nie. Aha, bait. Ej, nie gadaj, że tu coś jest. Ja idę do góry lepiej. Ej, no dalej się nie... A nie, dobra, ruszyły, ruszyły się chyba. Myślałem, że te owce się już nie ruszają. Creeper jest tam. To był ten creeper, który był tutaj, ale ja tu nic nie widziałem. To był zombie? Czy jakiś też dźwięk kolejny? Troszkę sensitivity jest takie dziwne na tym zoomie. O, już. To prawda troszkę tak szybko lata. Ale taki zoom jest lepszy. Ej, nie, one się nie ruszają dalej. Ej, zejdę niżej troszkę. Yo. Może jednak nie. Takie li... Chodzenie po liściach, jakiś creeper. Ej, no te owce w miejscu stoją cały czas. Bez kitu, ty. Co jest? O. Glitch. Glitch, taki dźwięk. E. To coś stało? I no oni dalej w miejscu stoją te owce. O. You're still on time. Nie. Nie jestem na czasie. O co z tym chodzi?
Znikaj. O. Nic się nie odwaliło. Dobra, to przepaliłem jeszcze to. Czekaj, zrobię tarczę. W razie czego. Nie mogę pójść spać, czekaj. Jak ja to zrobiłem? Za pierwszym razem tylko to jest? Chyba tak. No kurczę. I tak wytypało bez powodu. Niby fajnie, bo wróciłem tutaj. Co to było? Takie sz. A może to znak? Może to znak, żebym był cicho. Nie, no dobra, nie, nie będę cicho. Jak ja to... To tam głowa wystawała z tego łóżka, ty. Ty, nie mogę w dzień spać? Jak to działa? Ten silence był taki. Ale on się w teksturze chyba zrespił. Ej, bo ja tylko widziałem tutaj głowę, tutaj nic nie widziałem. I w dzień mogę iść spać, super. Co to jest? E, sadzonkę podstawię. Urośnij drzewie. Szkoda, że czterech nie mam, ten takie wysokie drzewo zrobił. O! To nie jest dodane w montażu. Nie. Ja nie piszę you're still on time czy coś takiego. <laughs> Ej, ja to rozszyfruję, to jest chyba po jakimś, nie no. Ej, tu macie, jak, jak to rozszyfrowałem, to macie na czacie, czekaj. I web, ryb. Nie wiem. To jest ten jakiś szyfr. Ej, dobrze, że ja to zrobiłem, bo on ma trzy wysokości. czternaście sekund. I on się zrespił na tym. Ej, on spadł na dół, on na dole teraz biega, czy jak? O, żelazo tam jest. Już mi się nie chce iść i tak. Nawet nie potrzebuję. Tak bezpieczny w ogóle. Uuu. Jezu. Ej, ja ściągnąłem słuchawki już w ogóle. Ty, coś się dzieje? Nie wiem, cicho siedzę. Ostrzegałem cię. Nic nie ostrzegam. Dobra, zakładam. Okej.
Nie. O. Nie. Nie. Ciszę sobie. Możesz uratować siebie, zanim zostaniesz nauczony. O. Ej, co się stało?
O, wiem coś głośno.
Nie będę krzyczeć, nawet mikrofonu nie podgłosiłem. Nie wiem, czy go nie uplułem przypadkowo, ale... Enderman tutaj jest w ogóle w tym miejscu. Co za dźwięk? Nie. Nie, co to było? Nic nie widzę. Co to było? Tu jest? Nic, niczego tu nie ma. Darknessa mam, dlatego. Yo. <gasps> Oj, tutaj. Co stało w ogóle? What? W tym miejscu. Ciekawe ogólnie. O. Na przykład ten random jumpscare to... Jakby no... Też są fajne takie jumpscary losowe. Znaczy, zależy dla kogo. Dla oglądających tak. Dobra, mam pomysł.
Zakłócam, za, zakłócam, zakłócam panu ciszę nocną.
Ej, to bo nawet... Przypadkowo mikrofon odłączyłem.